Słabo by było rozjechać dziecko. Cześć, tu Alicja i Bartek. Od pół roku opowiadamy Wam tutaj o naszym życiu w podróży po Maroku, a dzisiejszy film rozpoczyna koniec tej podróży. W sensie tej podróży po Maroku, nie tej podróży naszej z opowiadaniem Wam o naszym życiu, bo to będziemy dalej robić, ale już nie w Maroku. Ale wracając do tematu, dzisiaj dojedziemy na pustynię. Ale zanim tam dotrzemy, no to się zgubimy. I zostaniemy zaatakowani również przez dzieci. Ale to musicie oglądać. Wczoraj mieliśmy tu dramatyczny upał, dzisiaj mamy tylko upał, więc jest dużo lepiej. Jest taki chłodniejszy wiatr. Chłodniejszy, wiecie, to jest wciąż ciepły wiatr, ale chłodniejszy niż wczoraj, bo wczoraj to wiało po prostu ogniem. No i co? I zaraz ruszamy w trasę. W planie mamy dzisiaj dojechać do Merzougi, czyli w końcu dojechać na Saharę. I to jest taki moment, na który czekaliśmy od samego początku naszego wyjazdu do Maroka, no bo jednak ta Sahara to jest coś takiego, no ważne to jest wydarzenie dla nas, ważne. Mamy nadzieję, że nas nie zawiedzie. Dostaliśmy kilka polecajek miejsc do spania przy wydmach od znajomego i będziemy dzisiaj obczajać. Przed nami jakieś 4 godziny trasy, ale mamy klimę, wszystko jest git. Będzie dobrze, będzie dobrze.
Jeszcze tylko napełnimy wodę i jedziemy dalej.
Bartek jest tam, nie widać go, no tam jest, tam, tam.
Hey now, I want to find my own way out. Escape this boredom and break down. There's nothing left for me here. Stay loud, I'll bite the bullet and fake out, so no one knows when I came down. There's nothing left for me.
Siema, mordo.
I'm on holiday.
Dojechaliśmy na pustynię.
To jeszcze raz. Nieprawda.
Wcale, że nie. Zatrzymaliśmy się, żeby zrobić sobie jedzenie, bo jest godzina która? 14? 15?
Jakoś tak.
I trzeba przerwę już koniecznie zrobić.
A jemy dzisiaj bardzo ambitne jedzenie, bo jemy zupkę chińską. Znaczy nie zupkę chińską, makaron, nudle. A są bardzo dobre.
Premium, bo z jajkiem będzie.
Tak, tak, dodajemy jajko do tego. Może mamy takie glony, które się wlewa do wody. Może te glony byśmy sobie dołożyli.
No.
I no dodamy trochę warzywek, żeby to nie było takie po prostu, że węglowodany. To jest guilty pleasure, ratunek w trasie, jak jest bardzo mało czasu.
Mnie dziwi to, że tutaj są uprawy zboża. Nie wiem, co to jest za zboże, ale jest jakieś zboże. Jest piach, jest gorąco i jest milion palm. A jeszcze nawet nie jesteśmy w Merzudze, ale już widać, że jest inaczej. Happy?
No, ale strasznie dużo piachu. O co tu chodzi?
Ale co jest dla mnie ciekawe, to to, że tu jest więcej wody niż było w górach.
No.
Na pustyni.
Czyli ta stara polska piosenka, że nie ma wody na pustyni, to niekoniecznie prawda jest.
Beata, Beata, kłamałaś. No dobra, co my jakieś reakcje nagrywamy? Jeszcze nie jesteśmy na pustyni. Dobra, widzimy się na pustyni chyba. Dobra, jednak widzimy się wcześniej niż na pustyni. Ja musiałam się szybciutko przebrać z mojego krótkiego kombinezonu, bo jednak wychodzimy do ludzi. Idziemy kupić sobie chusty, żeby móc się obwiązać na pustyni. Są za 13 dirhamów, więc są żadne pieniądze. No, ale tak tylko mówię, że się przebrałam, żeby nie było zdziwienia, że wyglądam inaczej. To wciąż ten sam dzień.
Around.
Okay, so this might be too short because you cannot do it on your face as well.
Okay.
There is a sandstorm. You make like this.
Okay. And you attach it in the back. Okay.
Yes, yes.
All right. Yeah, I think it works, right?
Yeah, you want this one or longer one?
Yeah, I need to see myself. You have a mirror, <laughs> yeah.
All depends on the eyes, right? Like how it fits with the eyes.
Yeah. You want, which one do you want to? Are you from Varsovie?
Oh yeah, we lived in Warsaw for like 8 years, but we are from Chełm.
It's
It's very close to Ukraine.
Yeah.
how is weather there now? It's cold. There is snow. There is.
No, it's like 20 something degrees.
It's.
Yeah.
So it's not that cold now.
Ya Allah. Ya la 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 la.
What's your name?
Ibrahim.
Hi, Ibrahim.
Hello. How is your name?
Alicja.
Alicia.
Oh, it's so nice and cold here.
Oh, so cold.
Alicia. Those things is from different families. We tried with families. We now we buy on real stone with copper.
Yeah. Yeah.
I have three pieces, I think three. Look at the other one. That one, it's moonstone.
Yeah.
That one, I think, is bradurite.
Mm-hmm.
That is different kinds.
Oh, and those doors.
That is three.
Oh my God.
That is old one, and it's inscribed with the bone.
Yeah, that's beautiful.
Bone. This is a, yeah.
Symbols, the Berber symbols.
Symbols, yes, for yes, Berber symbols, tattoos, you know.
Yeah, and all the colors.
Yeah. Yes, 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 yeah.
Everything is so colorful, like pink and violet.
Yeah.
So beautiful.
Jak to ci się podobało?
Bardzo.
Zadowolona ze swojej chusty?
Tak, ale będę chciała jeszcze jakąś jedną kolorową, ale póki co fajnie, że mamy takie same. Beżowe.
Ja w ogóle jak to kosztuje 13 dirhamów, to jak będę widział inny kolor, który też mi będzie pasował, to po prostu sobie wezmę, bo to jest...
Tak, no.
Ile to jest złoty? 7? Mniej. 5? 6?
4. Niecałe 6. No, niecałe 6 zł. Dobra, jedziemy dalej, nie? Co nam się dzieje?
Stawiłem okulary u pana, u którego mierzyliśmy te chusty i kupowaliśmy chusty. I trochę się stresuję. To bardzo ważne okulary są dla mnie. Leci.
No ale nie byliśmy daleko, więc nie ma co się stresować, zaraz będą. Słuchajcie, jest problem, bo nie jesteśmy pewni, czy jechaliśmy tą drogą. Nie jesteśmy pewni, jak się nazywa ta miejscowość, w której byliśmy, więc tak teraz jedziemy tą drogą i mamy takie: ej, pamiętasz ten budynek? Pamiętasz ten budynek? Pamiętasz ten budynek? Bo my to chyba wyjechaliśmy z miasta i stanęliśmy bardzo blisko, więc no, tak, zobaczymy. <laughs> Ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Ale on cię teraz prowadzi naokoło do Merzougi i pokazuje godzinę zamiast 30 minut. Ta zagadka rozwiązana, zrobiliśmy kółko. Znaczy, jeszcze nie zrobiliśmy, ale robimy kółko. Well. Cóż, ale poznamy trochę więcej okolicy po prostu. I tak to jest. Ale jeżeli ktoś z was oglądał odcinek o górach, to może zauważyć różnicę we mnie, kiedy jest problem z trasą nie w górach, a kiedy mamy problemy z trasą i z jazdą w górach. Teraz jest chillera utopia. A i znowu Google nam świruje. A właśnie dopiero co przejeżdżaliśmy bardzo wąską uliczką. W ogóle ewidentnie jedziemy po jakiejś takiej trasie, w której rzadko kiedyś są samochody. No i dzieci się na nas prawie że rzucają na ten samochód. No i już piszczałam, bo myślałam, że dziecko nam wpadnie pod samochód. No i wracamy tą samą drogą, bo nas Google źle poprowadził, więc dzieciaki znowu biegną. Bonjour! Bonjour! Ja na pytanie, gdzie są te dzieci, odpowiadam: w Maroku. Gdzie? W Maroku są te dzieci. W Maroku są wszystkie dzieci. Generalnie nie mamy problemu z dziećmi, tylko po prostu to jest przerażające. To jest przerażające, jak się rzucają pod samochód, no bo słabo by było rozjechać dziecko. Całkiem tragicznie byłoby rozjechać dziecko.
No jakoś jestem sobie to w stanie wyobrazić, że to dziecko śmiejąc się haha próbuje podbiec do samochodu i się potyka.
Tak, no.
To jest zbyt realne w mojej głowie.
Dlatego jesteśmy trochę zestresowani tą trasą. Ale jest pięknie i widać, że jesteśmy poza takim zwykłym szlakiem, więc to jest super plus. Turbo dziursko!
No i trzeba się wyminąć. Wielkim tirem.
Już wypracowane zachowania. Nie wygląda jak nie widzę nigdy turystów, to wygląda jak widzę turystów, wiem, co z nimi robić, podchodzę na pewniaka, zatrzymuję samochód.
W sumie tak.
No, coś jest off.
Bramę robią! Chyba jesteśmy w tym miejscu, w którym powinniśmy być.
Jesteśmy na tej samej drodze, którą jechaliśmy wcześniej, więc git, ta sama brama.
A, ta sama brama!
Wielki powrót.
Powodzenia.
Dziękuję.
Życzę ci okularów.
Pan nawet nie zauważył, że one tam leżą. Tylko sobie leżały cały czas tam, gdzie je położyłem. Brawo. Aj, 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 aj.
Okulary odzyskane.
No, a co się stresu najadłem, to moje.
Jedziemy do Merzugi.
Tak. Już, w końcu.
Dobra, nagrywam wam na żywo reakcję, bo tam są wydmy.
To wygląda jak pomarańczowe góry. Wow.
To ja się może wytłumaczę. Było tak hypowane, że będziemy na pustyni, że jak to widzę, to tak zawsze reaguję. Płaczę. No i jesteśmy.
Ja jestem overwhelmed.
<laughs> To dużo dla ciebie?
Tak, no ja nie przetwarzam już.
Okej. Dobra. Ja trochę przetwarzam, więc zabiorę was, bo musimy ustalić, gdzie parkujemy. Jesteśmy w pięknym miejscu, pomiędzy wydmami. Musimy tylko ustalić, gdzie postawimy teraz samochód. Generalnie myślę, że można by było to zrobić tam. W sensie tak, jak pojadę już sobie po motocykle, postawić go sobie o tam na przykład. Albo możemy wjechać tam. Zrób w tamtą stronę zdjęcie. Ale jak teraz sobie o tym myślę, to walić wymyślanie miejsca. Ja idę w piach. Buty ściągnięte, idę w piach. Chodź tutaj, musisz tu przyjść.
Ja nie mogę. Dojechaliśmy na pustynię, Alicja. Nawet nie wiem, czemu mam robić zdjęcia.
What's your name?
Yusuf.
Hi, Yusuf.
Yusuf. And you?
Alicja.
Alicia.
Yeah.
And you, my friend?
Bartek.
Takie pomarańczowe.
Chcesz powiedzieć, co się właśnie zadziało?
Spędziliśmy bardzo miły wieczór z Józefem. Oczywiście jak wiele interakcji, ona się zaczęła od tego, że generalnie Józef organizuje wycieczki, ale bardzo miło się piło herbatkę i rozmawiało. Ale generalnie to wydarzyło się to, że przyjechaliśmy na pustynię i obydwoje chyba nie do końca ogarniamy, co się dzieje.
Nie.
I że jesteśmy na pustyni. Ja zadzwoniłam do babci, żeby jej pokazać wydmy, tak na świeżo jeszcze póki było słońce. No i jesteśmy tutaj. Crazy. Bye! Na Saharze spędziliśmy łącznie tydzień i właśnie jestem w trakcie montowania kolejnego odcinka z tego naszego pobytu, więc do zobaczenia za tydzień.
A jeśli nadal oglądasz, to napisz siema w komentarzu. Stopa w piachu. Stópkarze content.